O, Mikołaj. Znowu się widzimy, ten jeden raz do roku.
O, panie Szymonie, znowu potrzebuję pomocy, bo inaczej będzie trzeba odwołać święta.
A mówiłem, że przychodzić wypadałoby częściej. Za ciężkie prezenty się nosiło, co? Dzieci w tym roku chyba jakieś grzeczne.
O, wie pan, jak to jest. Z tą fizjoterapią to ja myślałem, że jak z dentystą. Raz do roku i wystarczy.
No jak się ma taką ciężką pracę, to wypada temu poświęcić troszkę więcej czasu. Poza tym nowych pleców się w prezencie nie dostanie. No widzę, że się trochę znowu przytyło w tym roku.
O. Ho, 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 ho. Dziękuję. Święta uratowane.